Cześć, z tej strony Mateusz z CC Auto Dealer Samochodów Używanych. W tym odcinku przedstawię stojącego za mną Seata Tarraco 2.0 TDI z napędem na 4 koła, skrzynią DSG. A czego możemy spodziewać się w tej prezentacji? Pokażę z bliska i omówię w detalach ten egzemplarz, pokażę film z przyjazdu auta do Polski, omówię wszystkie wady, zalety oraz wyposażenie tego egzemplarza. Zbadam także grubość powłoki lakierniczej. Zapraszam do prezentacji. Kolejny Seat w naszej ofercie, tym razem siedmioosobowe Tarraco z 2019 roku z bardzo niskim potwierdzonym przebiegiem 71 tysięcy kilometrów. Ostatni serwis był wykonany przez nas 21 stycznia 2026 roku przy przebiegu 71 010 km. Jeżeli chodzi o zakres prac, no to wymieniliśmy olej w silniku, filtry, filtr powietrza, paliwa, filtr kabinowy oraz kompleksowy serwis automatycznej skrzyni DSG DQ500, czyli wymiana oleju w skrzyni, wymiana filtra hydraulicznego skrzyni. Dodatkowo jeszcze był do wymiany łącznik stabilizatora. No i mamy na fakturze również usługę wulkanizacyjną, ponieważ samochód jest wyposażony w nowe opony, ale o tym za chwilkę. Łączna wartość ostatniego serwisu to 2600 zł. Oczywiście serwis jest w pełni udokumentowany. Faktura dołączona jest do samochodu. Jesteśmy bezpośrednim importerem samochodu. Auto przyjechało z Niemiec i w tym miejscu wstawiam materiał wideo z przyjazdu auta do Polski. Jak widać, samochód jest kompletny, nieuszkodzony i bezwypadkowy. Wrzucam również nagranie z wizyty na stacji kontroli pojazdów, gdzie samochód przeszedł przegląd wzorowo, bez jakichkolwiek zastrzeżeń. Na tym nagraniu można też zobaczyć, jak wygląda samochód od spodu. A wracając do danych technicznych, pod maską drzemie 2.0 TDI o mocy 190 koni i 400 Nm. Cały układ sprzężony z siedmiobiegową skrzynią DSG o oznaczeniu DQ500, bardzo dobra skrzynia biegów. No i napęd 4Drive, napęd na 4 koła, dzięki czemu samochód nie zawiedzie nas w każdych warunkach. Cały układ napędowy pozwala przyspieszyć od 0 do 100 w 7,8 sekundy, więc jest już to wartość samochodu całkiem dynamicznego. Spalanie tego auta też jest bardzo fajne. Myślę, że 6 litrów można tutaj spokojnie zamknąć, więc i ekonomicznie, i wygodnie. Samochód jest bardzo duży, ma 1,83 m długości, więc jest to już naprawdę słusznej wielkości auto. Akurat mamy tutaj fajną wersję, ponieważ wersję bardzo rodzinną, czyli 7 miejsc, panorama. Samochód naprawdę bardzo wygodny dla dużej rodziny z potężnym bagażnikiem. I generalnie Seat Tarraco w konfiguracji 7-miejscowej ma jedną z najlepiej zaprojektowanych trzecich kanap w segmencie. Fotele są chowane całkowicie w podłogę, dzięki czemu przy 5 miejscach bagażnik pozostaje w pełni płaski i bardzo ustawny, bez żadnych progów czy schodków. Jeżeli chodzi o lakier, mamy w tym egzemplarzu czarny metalik. No, nie będzie dzisiaj tego widać zapewne, bo nie ma słońca, natomiast metaliczne lakiery są lakierami twardszymi, więc jest to fajna sprawa, że lakier dodatkowo jest właśnie wyposażony w metaliczne drobinki, a jeżeli chodzi o to, no to świetnie koresponduje z przyciemnionymi szybami, z czarną skórzaną tapicerka wnętrza. Ale skoro mówimy o lakierze, to wspomnę, co jest standardem przygotowania w CC Auto. Samochód przeszedł kompleksowy detailing, lakier został oczyszczony z zanieczyszczeń metalicznych i osadów drogowych, wykonano jednoetapową korektę lakieru, a na koniec nałożyliśmy wosk maszynowy, który nadaje powierzchni właściwości hydrofobowe i ułatwia utrzymanie auta w czystości. Wrzucę tutaj krótką wstawkę z mycia samochodu. Chodzi o to, że lakier po prostu kropelkuje, no i jest taki śliski w dotyku. Bardzo dużo też zawsze daje glinkowanie, czyli no, na czarnym lakierze aż tego tak nie widać, natomiast na przyjaśniejszych lakierach no to tutaj często widać asfalt. No a tutaj to wszystko przed takim detailingiem zostało usunięte, dzięki czemu no, auto wygląda na takie zdrowe, na ten przebieg 71 tysięcy to wygląda naprawdę rewelacyjnie. Oczywiście przebieg jest mały, więc i auto musi wyglądać bardzo dobrze. Skoro samochód jest czysty, przejdźmy do omówienia każdego elementu z bliska. Jak zawsze zaczynamy od frontu. Maska ma tutaj właśnie widziałem takie, tylko nie wiem, czy kamera w ogóle to pokaże. No tutaj spróbuję złapać ostrość. No nie pokażę tego kamera. Takie drobne ryski mimo wszystko ma tutaj i jedną tutaj widzę, prawdopodobnie od ptasich odchodów tutaj takie coś powstało na masce. Ktoś nie zabezpieczył od nowości tego, no i tak to wygląda. Generalnie maska ogólnie nie ma jakichś odprysków, standardowo dla takiego przebiegu, więc jest jak najbardziej w porządku. Reflektory LEDowe o charakterystycznym dla Seata, no właśnie takim kształcie, bardzo dobrej jakości, białe światło. Mamy tutaj takiego czerwonego ringa, oczywiście jest to oklejone, nie, więc zostawiamy. Generalnie jeżeli ktoś chce, to może sobie jednym posunięciem tylko i wyłącznie to zdjąć. Kwestia gustu, zostawiamy ciekawy czerwony akcent pasujący do Seata. Jeżeli chodzi o zderzak, W bardzo ładnym stanie, standardowe jakieś tam odpryski, normalna sprawa. Mamy halogeny, mamy czujniki parkowania z przodu, z tyłu, mamy kamerę z przodu, więc jest to, o, tutaj widzę jakąś ryskę, więc jest to standardowa sprawa. Lampy w bardzo ładnym stanie, błotnik, nie widzę tutaj żadnych uszkodzeń, felga w bardzo ładnym stanie. Skoro jesteśmy przy temacie felg, mamy do czynienia z dużymi 20-calowymi kołami. Dodatkowo zakupiliśmy nowe opony, jak widać 33 tydzień 2025. O, spróbujemy złapać ostrość o rozmiarze 235, 45, 20, kawał gumy, opona bodajże to jest Nexe, nie, Kumho Wintercraft. Bardzo dobre opony, nie oszczędzaliśmy na nich, więc jest to opona, która ma dosłownie 50 km przebiegu, jest absolutnie nowa, zakładana przez nas, tarcze bez najmniejszego rantu, felgi w bardzo ładnym stanie z zabezpieczającą śrubą. Oczywiście mamy tą dodatkową nakrętkę do zabezpieczeń. Lusterko w bardzo ładnym stanie, drzwi również, te plastiki kompletnie nie są uszkodzone. Mamy bezkluczykowy system dostępu do samochodu, elektrycznie składane lusterka z czujnikiem martwego pola. Mamy przyciemniane szyby, jak widać fantastycznie to koresponduje właśnie z tym czarnym lakierem i z tymi ciemnymi wstawkami na felgach. Drugie drzwi, proszę zobaczyć, jakie jedne i drugie drzwi są długie. Przednie drzwi są zawsze dłuższe niby, ale te tylne też są naprawdę słusznej długości, więc jest to naprawdę bardzo długi samochód. Charakterystyczne dla wersji Xcellence chromowane dodatki, plastiki w bardzo ładnym stanie, tutaj nie widzę żadnych uszkodzeń, żadnych wgnieceń, wszystko jest w bardzo ładnym stanie. Mamy też panoramiczny dach, tak się to prezentuje. Tylne felgi w stanie bardzo ładnym, tarcze bez najmniejszego rantu, więc wszystko tutaj wygląda rewelacyjnie. No i tylny zderzak, oczywiście czujniki parkowania z tyłu z tym systemem automatycznego parkowania. Właśnie mamy tutaj też takie boczne napis 4Drive, oznaczający, że auto wyposażone jest w napęd na 4 koła. Charakterystyczne światło dla Tarraco, ta właśnie listwa od światła stopu i super kształt i zarówno z przodu, i z tyłu. Auto wygląda bardzo świeżo. Mamy oczywiście kamerę cofania. Proszę zobaczyć, jak wielka i ogromna jest szyba tylna. No i lewa strona tutaj również bez najmniejszych zastrzeżeń. Felga w bardzo ładnym stanie.
Jedne drzwi w bardzo ładnym stanie, kolejne również. Nie mam tutaj kompletnie żadnych zastrzeżeń. No skoro omówiliśmy samochód, możemy przejść teraz do pomiaru powłoki lakierniczej. Czyli jak zawsze używamy czujnika firmy Prodictech, profesjonalne urządzenie z kulką. Zbierzemy sobie wymiar z dachu. Mamy tutaj 180 mikronów. No i lecimy maska 130. Stal ocynkowana, jak widać na samochodzie. 160. Jeszcze sobie oczywiście zaraz wnęki zmierzymy również. Samochód Seat jest z lakierem metalicznym, jest troszeczkę grubiej polakierowany, co cieszy, będzie lepiej po prostu zabezpieczony. Jeszcze raz przyłożę. O, 170. Jeszcze raz, o, tutaj musimy przyłożyć dobrze czujnik. Ta kulka musi sobie dobrze osiąść. Jak widać, jest na całym aucie tutaj równo do tych 220 mikronów, mniej więcej 100 mikronów to jest grubość kartki papieru. Jeszcze raz sobie tutaj niech przeliczy. O, widzę mikro jakąś wgniotę nawet, kurczę, nie wiem, czy to w ogóle będzie widać na materiale wideo. Teraz właśnie zauważyłem. I zaraz jeszcze pokażę wnęki, no bo tutaj nam tutaj rozwieje temat bezwypadkowości tego egzemplarza. Proszę sobie zobaczyć. Też śruby montażowe nie widać, żeby tutaj cokolwiek było odkręcane, więc jest to fabrycznie. 130, 120, 130, 130. Widać, że wnęki są również oryginalne. Niech się nam otwiera klepa bagażnika. I patrzymy też na wnęki tutaj. 120, 120. Jeszcze raz przyłóżmy to dobrze. 90, 80. No właśnie, 80. Trzeba dobrze przyłożyć ten czujnik. On ostatnio coś zaczął wolniej działać po prostu i trzeba czasem dwa razy przyłożyć. No właśnie, krzywo jest i o właśnie, 130 mikronów, 140, 120, więc widać, że 130, że wnęki są oryginalne. No i jeżeli chodzi o tył, no to też tutaj sobie zbadamy 80, 100. Jest to, widać, śruby montażowe są oryginalne. A skoro jesteśmy przy temacie bagażnika, no to tak on się prezentuje. Mamy 230 litrów, jeżeli sam rozłożony jest trzeci rząd siedzeń, albo 700 litrów, czyli najwięcej chyba w klasie jest to mały autobus, jeżeli trzeci rząd jest złożony. Mamy półautomatyczny hak, więc samochód jest kompletny. O, możemy sobie go tam wrzucić. Wyposażony oczywiście w nową gaśnicę, wszystko tutaj doposażone co potrzeba. A przy okazji możemy od razu szyby, proszę zobaczyć. Oryginalna szyba 2,19, widać 19? Widać. Szyby 19 widać? Widać. 19 widać. Szyby tylne 19 widać? Jest oryginalna. Nie wiem, czy złapiemy tutaj ostrość. 19 jest. A jak nie, to ja ten 19 jest i jest 19. Tutaj też są wszystkie szyby oryginalne. I szyba przednia 19, również fabryczna. Szyba przednia również jest 19, czyli wszystkie szyby również mamy oryginalne. A pod maską chciałem pokazać przede wszystkim właśnie inspekcję ostatniego przeglądu oraz daty na lampach. Ja tutaj możecie sobie Państwo zatrzymać. Mamy tutaj, już się zmużdżam, 14.03.2019, lampa oryginalna. A tutaj mamy 26.03.2019, lampa również oryginalna, co tylko potwierdza bezwypadkowość tego egzemplarza. Czas przejść do wnętrza. Samochód wyposażony jest w dwa kluczyki, akurat tutaj w chwili obecnej mam tylko jeden, a chyba drugi jest w środku, zaraz pokażę. A jeżeli chodzi o, jak widać, ma elektrycznie składane lusterka, możemy sobie taki przytrzymać raz i dwa. Trzymając przycisk od otwierania, możemy sobie schłodzić cały samochód. Jak widać, otwiera się też panoramiczny dach. I w lato sobie schłodzić samochód. Tak to wygląda. Możemy oczywiście w drugą stronę, czyli zamknąć i zdalnie samochód i wszystkie szyby łącznie z dachem możemy zamknąć. No. Możemy wejść do wnętrza, ale jeszcze właśnie widać, że mamy kamery 360, czyli mamy w lusterkach z przodu, z tyłu, a więc jest to fajna sprawa. Mamy bezkluczykowy system dostępu do samochodu. Mamy pełną elektrykę szyb, lusterek, nagłośnienie Beatsa, czyli dużo lepiej grające. Samochód też jest troszeczkę lepiej wyciszony przy takim nagłośnieniu. Mamy skórzaną tapicerkę w bardzo ładnym stanie. Mamy przełącznik od aktywnego tempomatu. No i możemy zasiąść w środku. Jak widać, samochód ma 71 093 km przebiegu. Naciskamy hamulec, przycisk start.
Samochód włączony. Możemy sobie tutaj skonfigurować wyświetlanie. Mamy tak zwany Virtual Cockpit. Kilka poziomów tego dużego wyświetlacza. Mnie osobiście najbardziej podoba się taki. Można sobie tutaj z aktywnego tempomatu, możemy sobie nawigację w środku między zegarami, ale w sumie też to fajnie wygląda, jak damy inne zegary. Sekundka. O, możemy sobie też tak na całą mapę ustawić. Jakbyśmy chcieli mieć tutaj nawigację, no to możemy sobie też tak to ogarnąć. Więc możliwości konfiguracji tego jest dużo. Oczywiście radyjko, nazwa, znaki drogowe oczywiście działają, tylko w tym momencie nie sczytał żadnego znaku, więc pisze, że są niedostępne. Wczoraj jeździłem autem i normalnie się pojawiają tutaj znaki, więc jest wszystko w porządku. No, mamy wyświetlacz, co ważne, tutaj omówilibyśmy troszeczkę, jeżeli chodzi o wyposażenie tego egzemplarza. Mamy oczywiście połączenie Bluetooth, mamy Apple CarPlay, Android Auto, co jest bardzo ważne. Mamy sterowanie oczywiście radiem, mamy sterowanie głosowe, na przykład tak tutaj.
Funkcje zasadnicze. Co dalej?
No właśnie, możemy na razie wyłączyć, trzeba nauczyć się komend i wtedy można sobie różne rzeczy tutaj sterować. Oczywiście mamy nawigację, nowy cel, widok, dzień, noc, pełna konfiguracja, Apple CarPlay, Android Auto, o czym wspomniałem, zestaw wskaźników. Wejdźmy do menu, mamy full linka, mamy ustawienia samochodu i tutaj możemy troszeczkę sobie pogrzebać, bo to będzie widać właśnie. Mamy oczywiście ESP, opony, czyli mamy tutaj czujniki ciśnienia w kołach, oświetlenie, światła drogowe, ale chyba mamy oświetlenie wnętrza i mamy wskaźniki przełączników też w jakiś sposób są podświetlane, ale wiem, że mamy tutaj oświetlenie ambientowe. Właśnie, możemy sobie kolory wybierać i wtedy w środku są paski i tutaj pomiędzy na drzwiach i można sobie wtedy wybierać według własnego uznania. A więc tak prezentuje się wyświetlacz centralny. Mamy podgrzewane przednie fotele, dwustrefową automatyczną klimatyzację, ładowarkę indukcyjną, siedmiobiegową automatyczną skrzynię. Mamy tutaj tryby do jazdy. Moim zdaniem najlepiej jeździ się w trybie sport. Mamy też kamery 360, jak widać, samochód dookoła Pokazuje nam, jak sprawa wygląda. W połączeniu z czujnikami parkowania jest to naprawdę bardzo skuteczna maszyna. Mamy automatyczne parkowanie, wystarczy włączyć kierunkowskaz, pokazać, gdzie chcemy zaparkować, no i auto nam samo zaparkuje. Mamy też wyłączenie automatycznego systemu start and stop. Mamy zmieniarkę, mamy klimatyzowany schowek, również fotochromatyczne lusterko. Przestrzeń w samochodzie jest naprawdę potężna. Mamy też sterowanie roletą, możemy sobie ją właśnie otworzyć, zasłonić, zależy co kto lubi. Fotel pasażera w stanie idealnym, z tyłu również w bardzo ładnym stanie. Skórzana tapicerka, będzie dużo łatwiej utrzymać auto w czystości. Oczywiście skórzana tapicerka została również zabezpieczona, wyczyszczona specjalnym preparatem. Mamy trzystrefową klimatyzację z podgrzewaną tylną kanapą dla obu pasażerów. Mamy gniazdo USB, gniazdo 12 V. Bardzo przestrzenny widok, proszę zobaczyć, jak to wygląda. Przesuwaną tylną kanapę. No i z tyłu przestrzeń prezentuje się tak. Jest tam sporo miejsca. Mamy też schowki. Jeden, drugi, więc jest to bardzo rodzinny samochód. Przy dźwięku mruczącego dieselka czas na podsumowanie. Mamy tutaj bezwypadkowy egzemplarz z udokumentowaną historią serwisową. Auto bardzo dobrze wyposażone, w pięknym kolorze, świeżo po detailingu. Samochód posiada drugi komplet kół z nowymi oponami zimowymi. Wystawiamy fakturę VAT marża, co oznacza brak podatku PCC po stronie kupującego. Jest to realna oszczędność. W cenie otrzymujecie 12-miesięczną pisemną gwarancję z możliwością rozszerzenia do 24 miesięcy. Coraz częściej sprzedajemy auta zdalnie, oferując również dostawę door to door. Dzięki takiej prezentacji dokładnie wiesz, po co jedziesz, nawet jeśli jesteś z drugiego końca Polski. Jeśli macie Państwo jakieś pytania, zapraszamy do kontaktu. No i na zakończenie, jak zawsze, zapraszamy na nasze social media. Jesteśmy na Facebooku, YouTubie, TikToku oraz Instagramie. Zachęcamy do polubienia i subskrybowania, aby być na bieżąco z nowościami. Znajdziecie tam więcej zdjęć, filmów oraz opinie naszych klientów. Dzięki za obejrzenie prezentacji. Do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć.